Siema, siema, witam Was dzisiaj w świątecznych wiadomościach dronowych. W sumie nie działo się aż tak dużo jak w poprzednich miesiącach, ale jest kilka ciekawych informacji, o których będę Wam chciał teraz powiedzieć. Na wschodzie przyjdzie delikatna dronowa Olwicz, gdzie od jakiegoś czasu już mieliśmy całkowity zakaz lotów w strefie R129, jak dobrze pamiętam, a ostatnio został ogłoszony notam, który wejdzie w życie 10 grudnia i będzie pozwalał on na to, że w dużej części tej strefy R129 będą możliwe loty tylko w trakcie dnia. Naprawdę duża powierzchnia z powrotem wróci do użytku przez droniarzy. Wzdłuż strefy przygranicznej oczywiście nadal całkowity zakaz lotów. Tutaj wyskakuje Wam teraz mapka i tam, gdzie mamy niebieskie, to latać będzie można z wyłączeniem tych zielonych stref przygranicznych. Adis Białoruś, Adis Ukraina, gdzie nadal podtrzymany będzie całkowity zakaz lotów dronami. Tutaj wrzucam jako ciekawostkę, bo do większości z droniarzy coś takiego mogło nie dotrzeć, ale mieliśmy bardzo ciekawą sytuację w związku z jarmarkiem, który odbywa się w Warszawie. Pałac Kultury wydał na swoim Facebooku taką informację, że wydają zakaz lotów dronami nad obszarem jarmarku. Pomijając fakt tego, że taki zakaz ze strony Pałacu Kultury jakby jest całkowicie niewiążący. Taki zakaz mogę sobie wydać ja, może sobie wydać inny Kowalski, który powie, że tu nie wolno latać. Niestety ktoś nie sprawdził tego, jak to wygląda od strony formalnej, ale co cieszy najbardziej, to reakcja środowiska dronowego, tych zwykłych droniarzy, którzy latają na co dzień, którzy, nie chciałbym używać takiego nawet niemiłego sformułowania, ale naprawdę spacyfikowali profil Pałacu Kultury, uświadamiając im, że jakby ten zakaz całkowicie nie ma mocy prawnej. Jeżeli taki zakaz miałby być, no to oczywiście należałoby się spodziewać strefy w tym miejscu, ale niestety, <laughs> znaczy niestety, stety, bardzo dobrze, takiej strefy nie ma. Ale tutaj też muszę uczulić, no to jeżeli będziecie chcieli latać w okolicach warszawskiego jarmarku, no to musicie liczyć się z tym, że w okolicach jarmarków środki bezpieczeństwa są naprawdę wzmożone. Ostatnio podczas około 3-godzinnych lotów latałem sobie od strony patelni Pałacu Kultury. W trzech miejscach, w każdym z tych miejsc miałem kontrolę i z 3,5 godzinnego pobytu na warszawskim jarmarku około 1,5 godziny zajęły kontrolę. Niestety delikatnie się przeciągały. Najgłośniejsza i w sumie chyba jedyna premiera w świecie dronowym w listopadzie, czyli DJI Neo 2. Na temat tego, co dron posiada, nie będę się rozgadywał, ponieważ potwierdziły się w większości informacje, jakie mieliśmy z przecieków, więc nie ma tutaj sensu poświęcać na to czasu. Naprawdę troszeczkę nie wiem, Gdzie i w jaki sposób DJI upycha to wszystko w tym małym dronie. Cenowo też nie wygląda to najgorzej, ponieważ podstawowy dron z podstawowym kontrolerem z jedną baterią kosztuje 1100 zł. Dron w wersji Fly More Combo, ale bez kontrolera, możemy już złapać za około 1500 do 1600 zł. Zestaw Fly More Combo z zwykłym kontrolerem daje nam to około 1900 zł, a zestaw na wypasie z okularami i z tym kontrolerkiem do lotów FPV jest to około 2600 zł, więc naprawdę biorąc pod uwagę to, że dron ten zbiera całkiem niezłe recenzje i że jest naprawdę godnym następcą pierwszej wersji Neo, no to wychodzi na to, że jest to naprawdę udany dron. Kontynuując temat premier dronowych, od jakiegoś czasu słychać już było odnośnie tego, że DJI pracuje nad swoim dronem, który będzie mógł nagrywać 360 stopni. Były też informacje o tym, że Instax pracuje nad swoim dronem 360 i pod koniec listopada na Facebooku Instax 360 wylądował może nie tajemniczy film, ale wprost było powiedziane, że premiera nowego drona będzie 4 grudnia. Początkowo zakładano, że premiera będzie w styczniu, lutym następnego roku, a tutaj malutki pstryczek w nos w kierunku DJI, gdzie Instax zaatakował swoim dronem 360 przed końcem roku. Może być on dość popularnym kąskiem na te święta, szczególnie dla droniarzy, dla tych, którzy lubią nowości, lubią ciekawostki, ale pamiętajmy o tym, że już nie jedna firma chciała konkurować z DJI na ich polu. Mieliśmy naprawdę udanego z relacji użytkowników Autela, który konkurował z DJI, jednak na większą skalę się nie przebił. Były drony Fimi, były inne firmy, jednak nie oszukując się na polu dronowym, DJI jest zdecydowanym monopolistą. I jak to wyjdzie, jak on będzie zachowywał się w powietrzu, bo odnośnie jakości nagrań i tego, jak on będzie nagrywał, tutaj raczej bym się nie martwił, ponieważ Instax w swoich kamerkach 360 naprawdę dowozi, jaki ten materiał będzie w obróbce i co najważniejsze, jak tym dronem będzie się latało, no to zobaczymy w przyszłości, jak pojawią się recenzje za jakiś czas, ponieważ tych recenzji, bo dzisiaj mamy 4 grudnia, tak nagrywam ten film, więc pierwsze filmy na Instagramach, na YouTubach na pewno się pojawiają, ale trzeba liczyć się z tym, że jeżeli ktoś dostał drona tak, żeby opublikować film w dniu premiery, no to trzeba mieć świadomość tego, że nie może być to najbardziej subiektywna recenzja tego sprzętu. A teraz powiem o kilku najważniejszych informacjach odnośnie tego drona, ponieważ dzisiaj mamy 4 grudnia, czyli dzień premiery, już jakieś podstawowe informacje o nim wiemy, ponieważ w pierwszych sklepach ten dron pojawił się w sprzedaży. Najważniejsza informacja, czyli Dron od Instax będzie latał w kategorii C0, czyli poniżej 250 gramów, co pozwoli na to, że tym dronem będzie można latać bez problemu w większości miejsc i nawet, że ci początkujący użytkownicy będą mogli skierować swój wzrok w kierunku tego drona. Dwa obiektywy, jeden u góry, drugi u dołu. Największą zaletą jest to, że dron ten będzie nagrywał pełną sferę. To będzie powodowało to, że drona po prostu nie będzie w kadrze. Nie będziemy mieli tego małego zaśmiecenia w samym swoim gdzieś tam materiale. Odnośnie czasu lotu producent mówi o około 22 minutach z większym akumulatorem, który niestety będzie powodował wejście drona w kategorię C1. Będzie to około 35 minut. Odnośnie wykrywania przeszkód, tak, w tym dronie też będziemy mieli tu obecne. Czujniki będą tylko z przodu, ale pomimo tego dron po analizie jakby widoku ze wszystkich kamer, które ma, będzie w stanie wykrywać przeszkody w jakiś sposób dookoła. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało, ponieważ wygląda to na pewien eksperyment, ponieważ nawet dookólne czujniki w tych takich popularniejszych dronach, czy to nawet w większych dronach, jak 3 Pro, 4 Pro, nie oszukujmy się, zawodzą. To nie jest rzecz, której w 100% możecie zaufać i jeżeli tych czujników po prostu jakby dedykowanych nie będzie, sam jestem bardzo ciekawy, jak to będzie się zachowywało. Oczywiście będą dostępne tryby autonomiczne. Jeszcze na chwilę obecną nie wiem dokładnie jakie, więc to wszystko będę razem z Wami odkrywał w niedługim czasie. Co najciekawsze, patrząc po tym, jakie zestawy są oferowane w tej chwili w sklepach, nie widać tutaj kontrolera standardowego, gdzie macie dwa kciuki na drążkach. Mamy tylko dostępne okulary oraz kontroler trzymany w jednym ręku, ten taki od FPV, który znamy z innych dronów, na przykład od ze stajni DJI. Ciekawy jestem, czy z czasem pojawi się standardowa aparatura, tak żeby można było nim latać powiedzmy w standardowy sposób, tak jak zwykłą mydelniczką, czy będziemy mieli tylko te loty FPV. No i przejdźmy teraz do rzeczy, która w sumie większość ciekawi najbardziej. Jak nowy dron prezentuje się cenowo. Wersja podstawowa, jedna bateria, kontroler, gogle, sam dron kosztuje 6000 zł. Wersja rozszerzona z trzema bateriami będzie to już 7000 zł. Jeszcze jedna wersja za 7,5 tysiąca, gdzie po zdjęciach różni się ona takim jednym elementem, którego nie mogę w tej chwili na stronach jakby zdiagnozować, co to dokładnie jest, biorąc pod uwagę to, z jaką ceną wyszedł obecny Neo, z jaką ceną wyszła poprzednia Avata, obecna Avata dwójka. Wydaje mi się, że dosyć drogo. Zobaczymy, jaki będzie ruch DJI, ponieważ na pewno zostali delikatnie zaskoczeni tym, że Instax przesunął troszeczkę swoją premierę i zaatakował już przed świętami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno jest to kolejne pole, gdzie DJI będzie musiało dzielnie bronić się przed atakiem innych firm.
Briefing dronowy, który tradycyjnie odbywa się w drugim tygodniu każdego miesiąca. Mieliśmy tutaj kilka ważnych informacji. Najważniejsza chyba z nich, czyli ucięcie spekulacji na temat tego, czy latanie Mini 5 Pro bez ubezpieczenia w przypadku, kiedy będziecie mieli drona tego powyżej, <laughs> tą wersję powiedzmy poniżej 250, a tą powyżej 250 gramów. Pan z ULC powiedział wprost, że nikt z wagami biegał nie będzie
Ja się spotkałem z pytaniem odnośnie tego, czy waga, której używamy, będzie miała homologację. No my nie będziemy ważyć dronów. Można się posiłkować tym, co jest w instrukcji. Jeżeli instrukcja określa wagę, to będziemy się trzymać instrukcji. Jeżeli nie, no to
i raczej będzie tutaj brana pod uwagę informacja z instrukcji drona, więc raczej nie ma się co martwić, że możecie dostać mandat. Oczywiście osobiście polecam takie ubezpieczenie mieć, jeżeli latacie. Te najprostsze warianty, nie jest to jakiś duży wydatek, więc można w pewien sposób zabezpieczyć się podczas powiedzmy zabawy w powietrzu. Wspomniał też o tym, że kontroli z ULC raczej większość z nas nie doświadczy, ponieważ są one rzadkie, a nie oszukujmy się, że policjanci też nie będą latać z wagami, ponieważ po pierwsze nie mają gdzie ich trzymać, a po drugie zaraz zaczęłyby się sytuacje tego typu, czy waga ma certyfikat, czy waga ma coś tam, czy jest atestowana i tak dalej. Więc na pewno wydaje mi się, że nikt w to się nie będzie bawił, co jest na pewno na plus i ucina pewne wątpliwości odnośnie tego, czy taką karę będzie można dostać. Co nie zmienia faktu, że w przepisach niestety jest literalnie napisane 250 gramów, więc teoretycznie będziemy łamali przepisy, ale nikt nas za to formalnie nie będzie karał. Jeżeli nikt nie będzie latał faktycznie z wagą, no to po prostu nie ma się co przejmować. Został podjęty też temat ubezpieczeń, a w szczególności to, że niektóre z firm w pewien sposób zawężają polisy, którymi obejmowani są operatorzy dronów. I tutaj skieruję do swojego filmu, gdzie
Ubezpieczeniach drona OC, które weszły w życie wczoraj, 13 listopada.
wspominałem o tych ubezpieczeniach, gdzie porównałem te polisy, które na tamten moment były dostępne. Chyba na ten moment się tak za bardzo nic wiele nie zmieniło, więc zachęcam do zobaczenia. I jeden z ubezpieczycieli, celowo nie będę tutaj wspominał jego nazwy, zawęża swoją polisę tym, ile dronów macie. Czy jednego, czy dwa, czy trzy, czy cztery, czy pięć. Ogólnie wszyscy ubezpieczyciele to robią, ale jeden z nich robi to szczególnie rozbijając to na pojedyncze drony, gdzie dodanie każdego drona do tej polisy wiąże się oczywiście z podniesieniem kosztu tego OC. Ze strony ULC dostaliśmy informację, że pismo do Ministerstwa Finansów wyjdzie tak, żeby zweryfikować te informacje, tak żeby ubezpieczyciele po prostu nie działali na swoją rękę. Co też widać, że nadal mamy w ubezpieczeniach rozgraniczenie na loty rekreacyjne i komercyjne, pomimo tego, że w przepisach to już od dawna nie istnieje, ale ktoś to nadal rozgranicza, a tak naprawdę Każda to ilość dronów, czy to rekreacja, czy komercja, jest w pewien sposób zawężeniem. Zobaczymy, jak sprawa będzie wyglądała w najbliższym czasie. Kontynuując temat ubezpieczeń, pan z portalu Świat Dronów kierował zapytanie bezpośrednio do CoverDrone, czy w związku z tym, że mamy zmienione regulacje, czy ubezpieczenie w CoverDrone będzie obejmowało loty dronami w Polsce zgodnie z naszym OC. Otrzymał taką odpowiedź, więc jeżeli macie polisę w CoverDrone, no to możecie napisać do nich, oni dodadzą ten zapis o naszym ubezpieczeniu i nie będzie żadnego problemu. Wypowiadał się pan z ULC na temat tego, że tak, ta polisa według niego powinna.
Jest dużo pytań o jedną firmę, nie wymienię z nazwy, ale pewnie wiecie, o którą chodzi. Tak jak zdążyliśmy sprawdzić, wszystko wskazuje na to, że jest ok.
Więc jeżeli jest taka informacja, że można napisać i zostanie taki dodany zapis do tej polisy, no to czemu tego nie zrobić, żeby na pewno wszystko było w porządku. Jakiś czas temu zrobiło się naprawdę dość głośno na temat tego, że nad miastami mogą wrócić, że podobno mają wrócić strefy R dla lotnictwa. I tutaj też jakby oczywiście budzi to pewne wątpliwości, ponieważ z jednej strony ma to obejmować lotnictwo cywilne, ale wiemy, jak to czasami z tymi strefami jest i że po prostu ta strefa może stać się strefą geograficzną i niestety będzie obejmowało wszystkie.
Natomiast tam faktycznie pojawiły się wątpliwości, czy te przepisy nie będą dotyczyły dronów. No, z naszej analizy wynikało, że nie powinno to dotknąć, tym bardziej, że nie było takiego zamiaru, ale ponieważ ten problem czy wątpliwości zostały tutaj wielokrotnie w ostatnim czasie podniesione, również przez PAŻP, przez użytkowników, to my jeszcze tutaj działamy wewnętrznie, żeby się upewnić, jeżeli wątpliwości dalej by były podtrzymane na przykład przez naszych prawników, to będziemy tutaj interweniowali, żeby te strefy nie dotyczyły dronów, bo nie taki był zamiar. Chodzi konkretnie o to, że te strefy miały dotyczyć General Aviation. Problem polega na tym, że te strefy z dużego lotnictwa PAŻP w pewnych okolicznościach konwertuje na strefy geograficzne i tutaj jak gdyby dostrzeżono ryzyko, że może to nam wywrócić stolik, ale to jak gdyby nie takie były zamierzenia i dopilnujemy tutaj tego, żeby mieć pewność, że tak faktycznie nie będzie. Ale co do zasady nie. To rozporządzenie nie miało dotyczyć dronów.
Że te strefy docelowo mają nie dotyczyć dronów, że oni będą działali w ten sposób tak, żeby nie obejmowały tych dronów. Ale jak to faktycznie wyjdzie, to pewnie dowiemy się dopiero w momencie, jak te strefy faktycznie wejdą w życie. A że będą one nad 15 miastami, które wyświetlają Wam się teraz tutaj, no to w niektórych przypadkach może to być naprawdę bolesne. Już nie mówiąc o tym, że lotnictwo cywilne, szkolenia, jakieś przeloty naprawdę mówią o tym, że bardzo duża część ludzi może po prostu stracić swoje źródła przychodu. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo biorąc pod uwagę taka strefa R, Tutaj zaskoczę pewnie pewną ilość droniarzy. Sam niestety nie miałem okazji latać w takim okresie, ale kiedyś takie strefy funkcjonowały. I jeżeli chciało się wykonać loty dronem w mieście, to trzeba było pytać zarządcy, nie wiem w tej chwili prezydenta czy kogoś tam innego, ale trzeba było powyżej jakiejś tam ludności w mieście składać taki wniosek, a że ten wniosek był oczywiście z pewnym wyprzedzeniem, to wszystko, papiery, formalności. Teraz naprawdę duża część rzeczy w pewnym stopniu została uproszczona, co jest naprawdę w porządku i naprawdę ułatwia latanie. Z drugiej strony wrażenie nie tylko moje, ale też dużej ilości droniarzy w Polsce, że z roku na rok jest po prostu dokręcana śruba, no jak to mówią, dobrze to już było. I ostatnia rzecz, czyli takie krótkie pytanie, co po NSTS-ach? Na tym briefingu też została poruszona taka kwestia, bo jak już to powtarzam, praktycznie w każdym odcinku ostatnim NSTS-y z końcem roku niestety umrą i 99% lotów zostanie mimowolnie dopchnięte do kategorii otwartej. Jakie są ograniczenia kategorii otwartej? Wszyscy wiedzą, co można było w NSTS-ach, a czego nie było można w kategorii otwartej, no to osoby z NSTS-ów wiedzą. Niestety tutaj, jako osoba latająca głównie w oparciu o NSTS, co tu dużo mówić, stracimy. No i nic z tym niestety nie zrobimy. Pozostanie latanie w kategorii otwartej albo wnioskowanie o zezwolenie, ale wątpię, że dużej ilości osób dopiero w momencie tego, kiedy naprawdę będzie komuś potrzeba, to ktoś o te zezwolenia będzie się starał w oparciu o analizy i tak dalej, i tak dalej. Więc niestety po nowym roku czeka nas głównie kategoria otwarta. I na dzisiaj to wszystko. Wydawało mi się, że nie mam tego dużo, ale jak tak sobie siedzę i mówię, to wyjdzie chyba taki standardowy odcinek. Klasycznie, jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do zostawienia lajka, suba. Sekcja komentarzy jest Wasza, jak zawsze chętnie podyskutuję. Te filmy takie powiedzmy, które poruszają delikatne kwestie, tak jak ubezpieczenie, generują naprawdę dość spory ruch, jeżeli chodzi o komentarze. Duża część z tych komentarzy się powtarza. Które te komentarze są, jakie są i niestety nie odpowiada się na nie, bo to nakręcanie pewnej spirali agresji i tak dalej, ale nic z tym nie zrobimy. Komentarz, like, sub i do następnego.